No dzień dobry, Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj wtorek z babcią Walosią. Dzisiaj będzie o alkoholach. Dlaczego z babcią Walosią? Dlatego, że mam książkę z 1910 roku po prababci Walosi. Jest lampa dzisiaj trochę inna i znów się nie pali. Naprawimy. Długie jesienne wieczory, długie zimowe wieczory są właśnie po to, żeby takie rzeczy robić, czyli na przykład naprawiać lampy naftowe. Alkohole. Temat ciekawy, pewnie dla większości z Was, ale nie wiem, czy wiecie, że alkohole kiedyś, a alkohole dziś to zupełnie inna, inna bajka, dlatego że po prostu idziemy do sklepu i kupujemy. A jak to wyglądało kiedyś? Zanim dojdziemy do ponczy i kruszonów, zacznę od takiej bardzo podstawowej rzeczy, jak przygotowanie spirytusu pod nalewkę. Ogólne uwagi. Głównym warunkiem dobroci nalewek i wódek własnego wyrobu jest dobroć spirytusu, odpowiednie wykorzystanie, wystanie się wódek zlanych w butelki. I teraz ubawiło mnie jedno zdanie. Spirytusu należy używać zawsze najwyższej próby, bo zwykły nabywany w gorzelniach ma nieprzyjemny zapach fuzlem, zwany. Na wsi, i teraz to jest fajne, na wsi, jeśli nie można dostać innego spirytusu, tylko wprost z gorzelni, należy go przefiltrować przed użyciem. Co to znaczy, jeśli nie można dostać innego? To znaczy, bardzo wprost, jeśli nie masz bimbru od sąsiada, to z gorzelni trzeba przefiltrować przed użyciem. W tym celu do butla ze spirytusem włożyć czwartą część dobrze wypalonych węgli z twardego drzewa. Słuchajcie, a jak teraz wypalić? Normalnie brało się z pieca, a teraz można zrobić ognisko, które wprzódy odmuchnąć z popiołu. Odkryty gąsior postawić w pokojowej temperaturze, a po 3 dniach przefiltrować. Przez węgiel. Nieźle. Wszelkie wódki, nalewki i likiery po zrobieniu należy przefiltrować, wykładając leje zwykłą szarą bibułą lub kawałkiem oczyszczonej chemicznie waty. A po zlaniu do butelek zakorkować i postawić w piwnicy lub w spiżarni najmniej na 6-7 miesięcy. Im dłużej likiery i nalewki się wystoją, tem będą lepsze. Jedynie wódki przyrządzane na skórkach i rozpuszczone syropem można wcześniej używać.
To jest niesamowite, jak bardzo należało przygotowywać tą bazę, tą podstawę. Ale słuchajcie, dokładnie tak samo było z kosmetykami, dokładnie tak samo było z potrawami, z posiłkami. Ta baza, ten początek, czyli te produkty podstawowe były zupełnie innej jakości. Ale czy to znaczy, że teraz jest, nie ma dla nas nadziei? No nie. Czerpiemy z tego, z czego możemy. Jeśli nie mam możliwości kupienia produktów bardzo dobrej jakości, no to kupuję z tego, robię z tego, co mam. Natomiast warto bardzo znaleźć sobie źródła, na przykład mięsa, na przykład, odchodzę od tematu alkoholu, ale warto bardzo znaleźć sobie takie źródło. W tej chwili, słuchajcie, można nawet, co byłam zaskoczona, z nadmorza zamówić świeże ryby paczką taką termiczną, styropianowym, takim termosem jakby, bo to już termos można nazwać, taki boks. Świeże ryby, słuchajcie, kurierem do Was przychodzą prosto z nadmorza. Warto zamiast iść i zalegać na plaży, przejść się po tych kutrach, po tych budkach i się okazuje, że jest petarda. Nie wiem, czy wiecie, czym się różni kruszon od ponczu. Poncze zazwyczaj były ciężkie, czyli najczęściej jako rodzaj deseru mogły być poncze grzane albo zimne. Zimne wtedy były podawane z lodami. Były poncze z szampanem, najczęściej z winem. Natomiast kruszon był takim napojem orzeźwiającym, szczególnie podawanym do tańca. I dlatego to musiało być orzeźwiające, lekkie i nie mocno alkoholowe. I teraz bardzo mnie ubawiło, zobaczcie, jak różnego rodzaju poncze można było przygotowywać. Poncz rzymski mrożony, poncz na gorąco, poncz imperial, poncz royal, poncz imbirowy, poncz ogórkowy nawet. Dwa długie, a cienkie ogórki ostrugać z łupy, utrzeć na tarku, <laughs> przefasować przez sito, przefasować. Rozrobić z ćwierć litrem wina francuskiego i kieliszkiem białego araku, a przed podaniem wymieszać z lodami cytrynowymi, których na te proporcje powinno być 1 litr. Dodać sztywno ubitą pianę z 5 białek. Jeśli poncz za rzadki, to go zamrozić jeszcze trochę, kręcąc puszką w lodzie.
A potem ponakładać w małe, cienkie szklaneczki. Poncz ogórkowy. Wiedzieliście, że można połączyć ogórka z alkoholem, z winem i że to będzie dobre? W życiu bym nie pomyślała. Ale mi nie działa. Halo? Działa? Zaraz sprawdzimy. Działa. Poncz coupé du glas. Duże, wysokie kieliszki od szampańskiego wina, napełnić trzecią część szampanem, na to położyć kawałeczek lodów i zobaczcie, znów są lody. Znów jest temat lodów. A kruszon. Kruszon jest bardzo orzeźwiającym, mrożonym napojem, zarówno w dni upalne, jako też podawany wśród tańca. Przyrządzać go można w najrozmaitszych win białych, począwszy od lekkiego stołowego, aż do wykwintnych kruszonów z wina francuskiego i szampana. Dodaje się do niego różne świeże owoce, stosownie do pory roku, jak poziomki. Szampan z poziomkami. Ach, truskawki, morele, brzoskwinie, ananas i pomarańcze krajane w talarki. Dla zapachu i wzmocnienia wlewa się zwykle do kruszona kieliszek koniaku lub kirszu. I teraz są przepis, bardzo mi się spodobał tytuł tego przepisu, który brzmi Tani kruszon dla pań podczas tańca. 2 litry białego stołowego wina, pół funta cukru miałkiego, 3 skrajne w talarki pomarańcze lub filiżanki świeżych poziomek i 2 syfony wody sodowej. Wlać na potłuczony w kawałki lód i zamieszać z kryształowym dzbanie. No niskowęglowodanowe to nie jest, ale to jest na uroczystości, ale słuchajcie, jak to podawać. Jejku, tutaj mam grafikę. To Ci pokażę od razu. O, tak to się podawało. Nie jakieś tam pitu-pitu, że kładziemy na stół. Dla mnie nie ma nic gorszego niż postawienie butelki na stół, gdzie są goście. Obojętnie, czy to jest butelka wódki, czy to jest butelka wina. Jak przychodzicie do mnie, <laughs> nie zobaczycie wina na stole. Po to są karafki. Przelewa się alkohol do karafki.
Laniusia, ogonem mi zasłaniasz książkę. Granit Cardinal, no są napój orzeźwiający, jabłecznik. O, kiedyś robiłam musujący jabłecznik. Musujący jabłecznik robiło się w ten sposób, że pół szklanki cytryny, pół szklanki soku z cytryny mieszałam z pół litra wina i pół litra, nie wina, przepraszam, pół litra piwa i pół litra soku jabłkowego. I to był taki bardzo orzeźwiający napój. Chyba było nawet dwie porcje soku jabłkowego do jednej porcji piwa. Ale to było dawno temu, zanim zaczęłam pić tylko kawę, herbatę, wodę i zioła, różnego rodzaju zioła. Jeśli chodzi o alkohole, lubię wino wytrawne. W tej chwili jest już właśnie taka pora przedświąteczna, kiedy wina możemy zacząć robić grzane, takie zupełnie innego typu, dlatego że grzane wino wydawałoby nam się, że wrzucę do garnka trochę cynamonu, wrzucę trochę tam pomarańczka i mam grzane wino. No to tak, ja jestem zwolennikiem trochę innego działania, więc teraz już o tej porze przygotowuję takie wino tak zwane świąteczne, które no właśnie robi się, może za tydzień Wam pokażę, powiem, jak to zrobić. To się robi dużo wcześniej, to sobie leżakuje troszeczkę i wtedy na święta jest taka moc, jest takie przerobione już tym cynamonem, oczywiście cejlońskim, nie chińskim. Właśnie, i to jest bardzo ważna informacja, myślę, dla Was. Jeśli kupujesz cynamon, sprawdź, czy na pewno on jest cejloński. Jak zobaczysz cejloński i chiński, a chyba mam. Nawet Wam pokażę różnicę. Poczekajcie chwilkę, poczekajcie. Zaraz, zaraz, zaraz. Cynamon, a nie, już, już, już. Cejloński. Pokażę Wam różnicę. Cynamon cejloński i cynamon chiński. Tak w ramach przygotowań do świąt. Tak wygląda cynamon cejloński. O, on jest taki mocno poskręcany w środku. A cynamon chiński wygląda tak. No jest różnica, uwierzcie mi, i w zapachu, i w smaku.
No to jest zupełnie, no, zupełnie inna jakość. Więc cejloński najlepiej. I wtedy jest, i teraz zobaczcie, ile zależy od jakości dobrej produktu. A my za tydzień, słuchajcie, są tutaj mało wykwintne, nie, skromne potrawy wigilijne, menu wigilijne. Myślę, że przed samymi świętami jeszcze będziemy robili właśnie na ten temat. A my już widzimy się jutro o godzinie 7 rano. Gadanko na śniadanko, będzie holistyczna środa. Wtorek z babcią Walosią będzie za tydzień. Powiedzcie mi w komentarzu, jaki chcielibyście temat przerobić. Zupy, mięsa, dziczyznę, czy może sposób podawania do stołu, sposób nakrywania stołu. Napiszcie, co Was interesuje z tamtych czasów, sprzed 100, ponad 20, 110 lat. Jestem bardzo ciekawa, jaki temat chcecie poruszyć i poznać tamte zwyczaje. A jutro się widzimy w holistycznej środzie. Gadanko na śniadanko. Pamiętaj, zasubskrybuj kanał. To po pierwsze, bo oglądacie, oglądacie, a subskrybuje mało osób. I serduszko poproszę. Czy łapka w górę? Nie, to się łapkę w górę robi pod YouTube'em. Tak, poproszę łapkę w górę. Widzimy się jutro 7:00. Do przyszłego tygodnia być może lampa będzie naprawiona. I pamiętaj, cokolwiek się dzisiaj wydarzy, dobrze, że jesteś. Pa!